Witamy serdecznie w serwisie informacyjnym Polska Bez Barier i bezbarierinfo.pl. Dzisiaj w programie warsztaty udźwiękowienia ścieżki edukacyjnej w warszawskim ZOO, targi Rehabilitacja w Nadarzynie oraz jarmark świąteczny przygotowany przez uczniów szkoły dla dzieci niepełnosprawnych. Dzieci ze szkoły podstawowej dla niewidomych i niedowidzących w Laskach pod Warszawą wzięły udział w projekcie przygotowanym przez Bajkodajnię udźwiękowienia ścieżki edukacyjnej warszawskiego ZOO.
Jesteśmy teraz w terenie, w Miejskim Ogrodzie Zoologicznym w Warszawie, przed akwarium i rozmawiam z panią Asią Piotrowską, panią Joanną Piotrowską, która odpowiada tutaj za edukację, także za wolontariat i za dostępność, czyli takie tematy, które realizujemy w ramach projektu. Ja oddam głos pani Asi i poproszę, żeby opowiedziała nam troszkę o dostępności, o tym, co tutaj robimy, bo oprowadzaliśmy teraz dzieci po ścieżce edukacyjnej i pani Asia nam dwa słowa o tym opowie i o tym, jak właśnie tą ścieżkę realizujemy dla dzieci niewidomych i słabowidzących z ośrodka w Laskach.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z Ogrodu Zoologicznego w Warszawie. Proszę Państwa, no tak, w naszym ogrodzie od kilku ładnych lat już istnieje ścieżka, która ma na swojej drodze punkty figur, które możemy dotykać i dzięki temu, że one są do dotykania, są dostępne, dzieci i młodzież i dorośli w zasadzie, bo to ścieżka dla każdego, mogą sobie wyobrazić, ci, którzy właśnie nie widzą, nie dowidzą, mogą sobie wyobrazić, jak zwierzę wygląda, jak zwierzę wygląda w całości. Ich wielkość tych figur jest tak dopasowana, żebyśmy my mogli, żeby łatwo było sobie to wyobrazić. Natomiast nie była do tej pory udźwiękowiona ta ścieżka, dlatego bardzo się cieszymy, że możemy tu brać udział w takim projekcie, gdzie razem stworzymy audiodeskrypcję do tejże ścieżki. Dzisiaj testujemy wierszyki o zwierzętach.
A dlaczego to mówi?
A aż do zawrotów głowy może coś po osowie. Dla mojej sowy. To ułatwi jeszcze bardziej edukację, naukę i możliwość wyobrażenia sobie przez osoby, które niestety straciły wzrok lub są niewidome od urodzenia, ułatwia wyobrażenie sobie tychże zwierząt. A towarzyszy jeszcze temu alfabet Braille'a, więc dodatkowo mamy tutaj edukację taką w pełnym zakresie już, i więcej możemy się dowiedzieć na ten temat. Także jak ukończymy, a jesteśmy na dobrej drodze, to będzie ścieżka ogólnodostępna i będzie można też usłyszeć te treści, które są przedstawione na planszach i które są do tej pory nie dla wszystkich jeszcze dostępne. Także zapraszamy.
Jak wygląda dostosowanie ogólnie zoo do osób niepełnosprawnych, nie tylko do niewidomych, ale na przykład do największych problemów z barierami czy do wózków?
Do wózków. Powiem ogólnie, obiektywnie staram się mówić, zoo jest prawie, prawie dostępne, czyli jeszcze mamy co tutaj robić. Na pewno są miejsca, które możemy poprawić i jesteśmy na dobrej drodze również, bo jest cały plan ściśle ustalonych zmian na kolejne lata już wypisany, rozpisany. Tylko trzeba po prostu tutaj rozdysponować dobrze środki, żeby to wszystko było zrealizowane do 2030 roku. Natomiast większość pawilonów jest całkowicie dostępna w 99% wszędzie mamy pochylnie, tak żeby każdy mógł się dostać. Tam, gdzie nie ma pochylni w restauracji, do restauracji Tembo, w Słoniarni, mamy dźwig, windę, która dowiezie osoby, które mają problem z poruszaniem się na miejsce. Jedynie musimy poprawki zrobić w herpetarium, gdzie po prostu jeszcze górna część wybiegu, tam gdzie są małe żaby tropikalne, jest niedostępna, ale to jest tylko jeden, jedyny pawilon. Cała reszta zoo w zasadzie jest ogólnie dobrze, dobrze postrzegana przez osoby poruszające się na wózkach, bo o to, szczerze mówiąc, wypytuję i właściwie nie są zgłaszane uwagi. Raczej te uwagi, które ja mam, pochodzą z tej diagnozy, którą razem tutaj z naszymi audytorami przeprowadziliśmy, niż z tego, co mówią nasi goście, bo nasi goście raczej uważają zoo <clears throat> za całkowicie dostępne. Także zapraszamy i będzie coraz lepiej.
Jeśli można, to na koniec jeszcze chciałam bardzo gorąco podziękować pracownikom Miejskiego Ogrodu Zoologicznego w Warszawie, pani Joannie Piotrowskiej, ale także pani Kasi Fagasińskiej i wszystkim, którzy z wielką życzliwością nas tutaj przyjmują, ogromną wiedzą nas obdarowują i którzy są dla nas niezwykle życzliwi i otwarci i za to gorąco, gorąco dziękujemy.
Odbyły się niedawno w warszawskim Centrum Ptak Warsaw Expo w Nadarzynie targi Rehabilitacja. Podczas tych targów zostały zaprezentowane nowości w sprzęcie rehabilitacyjnym. Specjaliści w tej branży mogli poszerzyć swoją wiedzę oraz zdobyć nowe umiejętności poprzez towarzyszącym wydarzeniu licznym prezentacjom, warsztatom oraz szkoleniom. Oprócz producentów i dystrybutorów sprzętu rehabilitacyjnego swoją ofertę zaprezentowały również ośrodki rehabilitacyjne oraz kliniki. Mamy okres świąteczno-noworoczny. Z kamerą odwiedziliśmy jarmark bożonarodzeniowy w Legionowie, który został przygotowany przez uczniów Powiatowego Zespołu Szkół i Placówek Specjalnych w Legionowie, jak również podopiecznych Fundacji Promień Słońca.
Dzień dobry Państwu, jesteśmy na kiermaszu, który zorganizowała Fundacja Promień Słońca wespół z Powiatowym Zespołem Szkół i Placówek Specjalnych w Legionowie oraz Zespołem Szkół i Przedszkoli Milenium w Legionowie. Tutaj, jak Państwo widzicie, jest bardzo dużo rzeczy, które powstały na warsztatach integracyjnych zorganizowanych dla uczniów obu szkół. Warsztaty i kiermasz mają służyć integracji społeczności lokalnej, ale dzisiaj rano przed właśnie chwilą odbył się koncert Kolęd Boże Narodzenie 2022. W koncercie Kolęd wzięli udział uczniowie obu placówek współorganizujących. Również nastąpiły bardzo, bardzo ważne wydarzenia, ponieważ podczas tego koncertu zostały wyróżnione osoby szczególnie zasłużone dla fundacji. Pani Iwona Wilk, Anna Domańska i Alina Kłos otrzymały statuetkę Przyjaciel Fundacji Promień Słońca za swoje serce, za swoją tą taką wielką miłość do ludzi, do świata. Otrzymały tą statuetkę, wyróżnienie. Przedstawiciel marszałka województwa mazowieckiego, pana Adama Struzika, pan Artur Pozorek wręczył Medale Promazowia również bardzo zasłużonym mieszkańcom naszego powiatu i medal otrzymała pani Iwona Osypowicz, otrzymał pan Andrzej Bochacz oraz pan Janusz Dłużniewski. Są to osoby, które szczególnie na ten medal zasłużyły, ponieważ działają nie tylko w sferze kultury, ale również na rzecz osób z niepełnosprawnościami. Wyróżnienie specjalne, dyplom uznania otrzymała również pani Dorota Wójcik. Życzę Państwu wspaniałych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, mówił prezes Fundacji Jerzy Jastrzębski.
Uwagi na nadchodzące święta Bożego Narodzenia życzymy wszystkim w imieniu całego zespołu redakcyjnego zdrowych, pogodnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Dziękujemy bardzo, zapraszamy na kolejny serwis informacyjny.